Protesty, że
Ale mimo wszystko to brzmi idiotycznie.
śmieszne. By się taki w studiu przydał ten obiektyw podpinany do mikrofonu.
Tak, misiek.
To dobrze zbiera?
Czasem źle wyglądają. Bardzo dobrze.
A.
Wręcz okej, jesteśmy online. Witamy widzów ponownie, widzów Racjonalnej Polski, Soka z Buraka i wszystkich innych zaprzyjaźnionych stron. Jest z nami wspaniała dziennikarka Eliza Michalik.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry.
Mówię, że wracamy, że witamy Państwa ponownie, dlatego że wcześniej zaczynaliśmy z Facebooka z przyczyn technicznych. Przenieśliśmy się na YouTube, ale to nagranie także będą mogli Państwo obejrzeć na Facebooku. I w związku z tym proszę od początku o udostępnianie relacji i burzliwą dyskusję w komentarzach, bo będziemy dotykali tematów, które dotyczą Was wszystkich. No właśnie, troszeczkę się powtórzę, ale tak.
Czyli wakacje.
Wakacje, słońce, dziewczyny, plaża, stosunki damsko-męskie, a mówiąc na poważnie, dokładnie, wszystkich to obowiązuje w jakimś zakresie.
O. To wszystkich ciekawi, czy z PiS-u, czy z Platformy. Chociaż, czy zrobię dygresję, czytałam ostatnio badania chyba OKO.press, że większość mężczyzn w wieku 18-23 lata ma poglądy prawicowe, a większość kobiet w tym samym wieku ma poglądy lewicowe i centrowe.
Mhm.
I teraz myślałam sobie, że bardzo współczuję tym dziewczynom, bo będą się musiały dogadywać z takimi partnerami, bo to są przecież partnerzy dla nich.
Tak. Mhm.
I teraz jak to będzie, proszę Państwa, wyglądało?
Mhm.
Lewicowa dziewczyna z takim współczesnym rycerzem Maryi na przykład. No będzie to ciężki kawałek chleba. Będzie być może trzeba nie rozmawiać w domu o polityce.
Tak. Mhm. Tak, może mogą być kłótnie na miecze i inne różne ekscesy.
Wojna na miecze, okej.
Dokładnie. No właśnie. Będziemy rozmawiać o sprawach społecznych, a dyskusję wywoła tutaj między nami profesor Duda, ojciec prezydenta, który w swoim komentarzu czy w wywiadzie, już nie pamiętam w tej chwili, powiedział, że mamy do czynienia z globalnym kryzysem męskości, za który on osobiście wini kobiety, niezależne kobiety.
No i ty zacząłeś mówić i nie skończyłeś.
Hmm?
Czy mamy ten kryzys męskości, czy nie mamy? Bo to mnie zaciekawiło, jakoś ci przerwałam.
Zapraszam do obejrzenia także tej poprzedniej relacji, natomiast powtórzę, że tak według mnie kryzys męskości faktycznie jest i widać go na przykład na Marszu Niepodległości, kiedy mężczyźni, 2017 rok, kopią, szarpią, plują na kobiety, wyzywają je w sposób wulgarny, co kłóci się z męskością, zdecydowanie.
Nie jest męskim zachowaniem.
Inny przykład, uderzenie w twarz Magdy, którą jeszcze raz pozdrowimy, cześć Magda, czyli tak zwanej Rudej Scott, tak jest nazywana i nie obraża się za to. I po tym incydencie dziennikarze prawicowi znowu dali popis takiej męskości w kryzysie, pochwalając to wydarzenie. Także to jest moje zdanie, natomiast jesteśmy tutaj po to, żeby poznać także twoje zdanie, więc zapraszam.
Do odpowiedzi.
Słuchaj, ja osobiście lubię mężczyzn wyluzowanych, miłych, dobrych ludzi, mądrych, z poczuciem humoru, w sumie takich normalnych i ciepłych, więc nie mam jakichś gigantycznych, nie mam gigantycznej listy wymagań do mężczyzn, przyjaciół, kolegów, bo nie mówię tylko o mężczyznach w relacjach, ale też po prostu o przyjaciołach czy kolegach.
Oczekiwań. Mhm.
Czyli jeżeli jesteś sensownym, inteligentnym, ciepłym, miłym, normalnym facetem, no to po prostu jest fajnie, więc wydaje mi się, że problem jest u tych mężczyzn takich przemocowych, którzy chcą kontrolować kobiety, bo chyba normalni ludzie niezależnie od płci nie mają z tym problemu, że ktoś jest sobą. Znaczy fajnie być w relacji z kimś, kto jest sobą i cieszyć się obserwowaniem tej osoby, jej aktywności, wspieraniem, wymianą doświadczeń, bo jeśli ktoś jest taki jak ja, no to niczym się nie wymieniam wtedy, tak? Czy nie chciałabym na przykład być z moją męską kopią, z Elizą Michalik, który jest mężczyzną, tak? Jest Elizą Michalik, tylko nosi spodnie. Fajnie jest być z kimś innym, przyjaźnić się z kimś innym, kolegować się z kimś innym, więc przemoc stosowana w przypadkach różnicy zdań jest moim zdaniem dowodem na kryzys. Tylko nie wiem, czy to jest kryzys męskości, wiesz, bo jak tak mówię, to sobie uświadamiam, że my w Polsce w ogóle mamy od dawna, tak myślę, problem z życzliwością w takich stosunkach międzyludzkich.
Kryzys człowieka, tak? Mhm.
To też na ulicy widać bardzo, jak ludzie prowadzą samochody. Mamy wiele wspaniałych cech, naprawdę, ale mamy też takie cechy jak taki pośpiech, agresja, brak życzliwości, denerwowanie się bardzo szybko na siebie nawzajem. Ja czasem sobie myślę, że gdybyśmy tak wszyscy trochę wyluzowali, nabrali dystansu, tak sobie głęboko pooddychali i to byłoby, łatwiej by się żyło. I wtedy może i te stosunki damsko-męskie by nabrały takiego lżejszego, bardziej życzliwego, miłego, bo zapomina się o życzliwości, nie masz takiego wrażenia i w relacjach damsko-męskich, ale też społecznych.
Charakteru. Mhm. Myślisz, że to by... Mhm. Mhm. Mam wrażenie, że ojciec prezydenta zapomniał i uważasz, że wyluzowanie może go wyprowadzić z tego kryzysu, czy podobnych mu, bo my troszeczkę tutaj podeszliśmy do tego tematu od drugiej strony, bo oczywiście panu Dudzie nie chodziło o tego rodzaju kryzys męskości, którego on sam jest, no to jest moja opinia, wyrazem.
Nie.
Ta opinia ojca prezydenta jest wyrazem tego kryzysu męskości, sam się do niego przyznaje. Natomiast chodzi mu o tutaj załamanie tradycyjnej roli mężczyzny w rodzinie. Wyjście kobiety przed szereg, wyjście kobiety z domu, nieopiekowanie się dziećmi, brak tego tradycyjnego, historycznego podziału ról w rodzinie. Czy uważasz, że kobiety można w ogóle winić, bo tak jak to właśnie zrobił ojciec prezydenta,
Że się tak poprawiam, ale mamy drewniane krzesełka, okej, no.
proszę mi wybaczyć, przy następnej rozmowie postaramy się o wygodne kanapy.
To nie była krytyka.
<laughs> Także czy uważasz, że możecie być w ogóle winione za to, że...
Okej. Nie, no nie możemy. Słuchaj, no a dlaczego w czasach, które się zmieniają, mężczyzna ma pełnić tradycyjną rolę? Znaczy, dlaczego w XXI wieku, W tej rzeczywistości wy mężczyźni macie pełnić rolę taką, jak pełniliście w XVI, XVII, XVIII czy XIX, czy nawet XX wieku. No, życie jest ciągłą zmianą, wszystko się zmienia. Kiedyś się zmieniało, mam wrażenie, z dziesięciolecia na dziesięciolecie, teraz się zmienia z dnia na dzień, z roku na rok. Teraz kobiety, nawet w tej konserwatywnej Polsce to jest 52% obywateli, czyli większość już w tej chwili, są lepiej wykształcone od mężczyzn. Oprócz studiów też doszkalają się bardziej niż mężczyźni, znają więcej języków, często niosą na sobie ciężar utrzymania rodziny, bo przypominam, że w Polsce jest w ogóle jeden z największych odsetków niepłacenia nieściągalności alimentów, więc te kobiety są tak naprawdę żywicielkami rodzin, jeśli mają dzieci.
Mhm.
No trudno też zignorować fakt, o czym profesor Duda nie wspomniał, że coraz więcej kobiet po prostu nie ma dzieci. Jest bardzo niski współczynnik dzietności, to ewidentnie ma związek z polityką państwa, bo te same Polki wyjeżdżają do Anglii, mają czwórkę dzieci, a kiedy mieszkały w Polsce, nie miały ani jednego. Państwo nie pomaga Polkom. Rośnie grupa singli, już według niektórych szacunków jest nawet do 8 milionów singli. Oczywiście część to są ludzie po rozwodach czy wdowcy, wdowi, czyli ludzie niesamotni z wyboru, ale jest całkiem spora kilkumilionowa grupa ludzi, którzy wybierają taki model życia. Więc społeczeństwo się zmienia na naszych oczach. Jest też samotne rodzicielstwo, które dotyczy i kobiet, i mężczyzn, bo jest coraz więcej przypadków, że po rozwodzie kobieta odchodzi, zostawia mężczyźnie dzieci. Ja sama znam takie przypadki. Mężczyźni sobie świetnie radzą, zajmują się dzieciakami. Więc po prostu struktura społeczna zmienia się na naszych oczach. Kobiety się teraz same utrzymują. Nie wiem, no 100 lat temu kobieta się sama nie utrzymała, więc mężczyzna był niezbędny. Teraz, ponieważ same się utrzymujemy, przynajmniej spora część z nas, to możemy sobie pozwolić na luksus i przyjemność wyboru mężczyzny, który nam się podoba, dlatego że nasze serce go lubi, a nie dlatego, że ma być naszym żywicielem i dawać nam pieniądze.
Mhm.
Więc no trudno jakby wygłaszając swoją opinię, profesor Duda ignoruje to wszystko i odnosi się do sytuacji, która była, nie wiem, 100 lat temu, 200 lat temu, która zresztą wcale nie była dobra dla kobiet.
Myślę, że tutaj...
Być może dla mężczyzn była dobra, ale dla kobiet nie, bo my nie mogłyśmy studiować, głosować, wyjść z domu. Niektóre przestępstwa wobec nas, jak gwałt czy przemoc domowa, w ogóle nie były penalizowane. Można było kobietę pobić, zabić, zgwałcić i nic się nie działo. Więc przepraszam, ja nie tęsknię do tamtych czasów. Ja bardzo się cieszę, że jestem kobietą w XXI wieku i wydaje mi się, że tak jak my się dostosowałyśmy, tak i wy, mężczyźni, musicie się gdzieś tam powolutku dostosować i no nie będziecie już pełnić ról takich jak wasi ojcowie czy dziadkowie, bo po prostu rzeczywistość jest inna, no i tyle.
Hmm? Dokładnie. Mhm. Ja też się cieszę, że jesteśmy w XXI wieku, ale jeżeli mogę ci wejść w słowo, dotknęłaś bardzo istotnej kwestii.
To tak jakby, no właśnie.
Powiedziałaś, że mężczyzna nie jest już niezbędny. Czy w związku z tym uważasz, że cały czas wracam do tego kryzysu męskości, bo gryzie mnie to, o co chodziło tutaj ojcu prezydenta.
Aha. Trafił w twój czuły punkt.
Może nawet nie mój czuły punkt, tylko moje spostrzeżenia co do konfliktów, jakie mamy w Polsce w ogóle w szerszej skali. Otóż czy nie uważasz, że ten kryzys tych nacjonalistów, którzy wyznają taką tradycjonalistyczną ideologię i nie można im tego zabronić, Czy porównam to do kryzysu w państwach islamskich, które też, oni mają po prostu kulturę opartą na bardzo takim konserwatywnej wizji rodziny, gdzie ta kobieta jest podporządkowana. Czy w tym nowoczesnym społeczeństwie oni, mężczyźni, którzy mają takie kategorie w głowach, nie mogą się czuć zagrożeni przez to, że są po prostu niepotrzebni?
Nie no, mogą się czuć zagrożeni, tylko wydaje mi się, że odpowiedzią nie powinna być agresja, bo pewnie, że jeśli ktoś był tak wychowywany i zbudował swoje poczucie tożsamości na tym, że on będzie rządził kobietą i nagle ta kobieta mu mówi, że on nią nie będzie rządził, no to się wkurza. I czuje się bezsilny, więc jest agresywny, ale no, znaczy trudno. No, nie może zabić wszystkich kobiet albo ich zmusić do podporządkowania się swojej woli, więc drogą jest tutaj, wydaje mi się, cofnięcie się o krok, przyjrzenie się sobie w tym nowym świecie i znalezienie sobie po prostu jako mężczyzna sobie jakiejś ścieżki, jakiejś drogi, tak żeby się odnaleźć, żeby być szczęśliwym i żeby jakoś na nowo zdefiniować swój stosunek do kobiet. No po prostu nie ma innej możliwości, tak? Znaczy, ale to jest reguła, która dotyczy każdego z nas. Jeżeli żyjesz i nagle coś ci się zmienia w życiu, bo nie wiem, miałeś wypadek, albo zmieniłeś pracę, albo się rozstałeś z kimś, albo urodziło ci się dziecko, albo umarł ci rodzic, jakakolwiek by to była zmiana, to nagle następuje nowa rzeczywistość. No i przecież nie reagujemy na nią w ten sposób, że tupiemy nogami i krzyczymy na tą rzeczywistość, jak to mogło się wydarzyć, że mi umarła mama. No nie, no po prostu rozpaczamy, ale potem się przyzwyczajamy i żyjemy dalej, jak najlepiej potrafimy, więc zupełnie nie rozumiem, dlaczego to nie miałoby dotyczyć mężczyzn, którzy się czują. A kobiety w ogóle mogą w tym pomóc. I ja myślę, że zamiast zwracać się przeciwko kobietom, no to może warto polubić te kobiety, pogadać z nimi, zapytać się, co one o tym sądzą, czego one oczekują, bo kobiety, bo w ogóle mężczyźni są potrzebni kobietom, tak, feministkom też. To w ogóle moglibyśmy kiedyś zrobić rozmowę o postrzeganiu feministek, bo to jest w ogóle...
Tak, myślę, że warto
Chyba o tym napiszę, bo to jest w ogóle temat rzeka.
jeżeli starczy nam czasu, to przejdziemy do tego, dobrze? Natomiast z tego...
Więc wiesz, zapytaj kobiety już kończąc i ona ci na pewno powie, tak?
Mhm. Mhm.
Jak jej możesz pomóc, jak możesz z nią być, jak możesz wspierać, czego ona od ciebie oczekuje. Wiesz, kobiety mówią takie rzeczy.
Mhm.
W zasadzie większość kobiet tylko czeka, żeby partner, nie wiesz, nie krzyczał na nie, tylko zapytał. Jak zapytasz, to taka kobieta ci powie, no to to jest może recepta dla tych prawicowców.
Mhm.
Zamiast kopać i bić i krzyczeć, to niech pójdą, obejmą, przytulą i zapytają, jak ci mogę pomóc.
Dokładnie. Mhm. Czyli relacje partnerskie.
Skoro nie mogę już być moim dziadkiem i nie mogę zachowywać się w stosunku do ciebie tak, jak mój dziadek w stosunku do mojej babci, no to powiedz mi, co mam robić, żebyś była szczęśliwa.
Mhm.
Pytanie, czy oni chcą, żeby kobiety były szczęśliwe, czy oni chcą dominować, no bo to są dwie różne rzeczy.
No właśnie. Z tego, co powiedziałaś, jawi się taka wizja w której mamy do czynienia z dużymi przemianami społecznymi. Już tamte stosunki, ten patriarchat to jest kwestia przeszłości. Pytanie, czy nie uważasz, że dzisiaj kolejne pokolenie w Polsce przez tą władzę konserwatywną z idei jest wychowywane do życia w jakimś innym świecie, który nie jest aktualny i czy to nie może na przykład w przyszłości pogłębiać tych problemów, które mamy dzisiaj?
Mhm. No mam takie wrażenie. Znaczy świat już idzie tak do przodu, że jak ja patrzę, czym my się tutaj w Polsce zajmujemy, kiedy ludzie na świecie się zajmują technologiami, lotami w kosmos, już turystycznymi, cudami po prostu, jakimiś super nowoczesnymi rozwiązaniami medycznymi też, jakieś nowatorskie badania są prowadzone. W ogóle to jest niesamowite, co się dzieje na świecie. Jak się spojrzy gdziekolwiek poza Polską, to wszystko idzie do przodu, wszystko zmienia się błyskawicznie, a my tutaj mamy już taki skansen w tej chwili. Taki skansen mentalny, ale też po prostu skansen gospodarczy, technologiczny. Właściwie się zwijamy zamiast rozwijać, co jest kompletnie niezgodne z jakimś ogólnym trendem światowym, więc to mnie bardzo martwi. Ja bym chciała, żebyśmy my sprawy łóżkowe, małżeńskie, orientacji homoseksualnej czy heteroseksualnej zostawili, czy religii, zostawili po prostu ludziom do ich prywatnego widzimisię. I na przykład, żeby państwo się zaczęło zajmować takimi sprawami, jak rozwój gospodarczy, jak rozwój nowoczesnych technologii, jak smog. Wiemy, że w tej chwili będziemy tu nadal umierać z powodu zepsutego powietrza i Polska nie dostanie pieniędzy dzięki postawie polskich władz na walkę ze smogiem.
No tak. Mhm. 35 miliardów złotych straciliśmy, dla tych, co nie wiedzą.
Tak, po prostu to jest straszne, bo my będziemy umierać, my będziemy chorować, my będziemy umierać, więc może tym by się władze zajęły.
Mhm.
Ja w ogóle nie rozumiem, czemu my się ciągle zajmujemy tymi sprawami właśnie damsko-męskimi, religijnymi. To jest... Mi osobiście nie przeszkadza, że ktoś jest katolikiem, że nie dokonuje aborcji, że ma 10 dzieci, że się nie rozwodzi, niech sobie robi co chce. Tylko też nie rozumiem, dlaczego ktoś ma mi mówić, co ja mam robić. Bo tu w Polsce nie mamy do czynienia z debatą o religii, tylko to jest tak naprawdę debata o władzy, bo tu nie chodzi o religię, tylko chodzi o to, że jedna grupa ludzi chce siłą narzucić drugiej, co ma robić. A to już się z tego robi debata o władzy, kto kim będzie rządził.
Tak. Mhm.
A religia to jest tylko pretekst. Równie dobrze to mogłaby być debata o czymś innym. Tak się składa, że jest to religia, bo to jest nośne.
Mhm. No właśnie, ale wydaje mi się, że rozmawiamy o tym dlatego, że to dotyczy w życiu wielu, wielu osób, tak na co dzień i politycy tak formułują swoje postulaty, tak żeby one przemawiały do ich zwolenników.
No ale to jest kolejny temat rzeka.
No i właśnie tutaj chciałbym wrócić do tych młodych, sfrustrowanych mężczyzn, którzy tak tłumnie...
Leitmotiv naszej dyskusji.
Tak.
<laughs>
Którzy tak tłumnie chodzą właśnie na marsze skrajnej prawicy. Jak sama powiedziałaś, w badaniach OKO.press wykazało, że 30% z nich głosuje na skrajną prawicę.
Czy nie uważasz, że dla nich feministki zostały przedstawione jak taki chochoł, jak taki obiekt, który symbolizuje wszystkie źródła ich problemów, jakby ich niezadowolenie z ich sytuacji życiowej, niezadowolenie z tego, w którą stronę idzie świat, z rzeczywistości po prostu, dokładnie.
Czyli znaleźli wroga. Znaleźli wroga.
Mhm.
Znaczy, wiesz co, feminizm?
Czy określasz się jako feministka?
Słuchaj, no tak, chociaż nie lubię tego słowa, bo ono zostało już tak skompromitowane, że w zasadzie jak się mówi feministka, to każdy widzi wąsatą lesbijkę, satanistkę, która biega z młotem pneumatycznym i bije mężczyznę za to, że jest mężczyzną.
Mhm. Tak, to od razu już się w głowie. Mhm.
Ale wiesz co, feminizm to jest po prostu normalność, bo feminizm to jest przekonanie, że kobieta jest równa mężczyźnie i że ma równe prawa w życiu społecznym i politycznym. I to jest wszystko na temat feminizmu, tak? Feminizm ci nie włazi do łóżka, nie włazi ci na randkę, to nie jest katolicyzm. Nie włazi ci do każdej sfery życia, nie włazi ci do portfela. Zawsze jak ludzie zadają jakieś kompletnie głupie pytania w stylu, czy można ci podać płaszcz, albo przepuścić cię w drzwiach, albo ci przynieść kwiaty, albo zapłacić za twoją kawę, bo jesteś feministką. Ja mówię, a co ma piernik do wiatraka? Jakby to feminizm to nie jest jakaś ideologia, która ci wchodzi w stosunki damsko-męskie. Te sobie każdy reguluje jak chce i postępuje tak, jak go bawi, jak go kręci, jak mu się podoba. I tak samo feminizm nie wchodzi w żadną inną sferę życia. To jest po prostu przekonanie, że kobiety są równe mężczyznom i mają równe prawa w życiu społecznym i politycznym, że powtórzę, proszę Państwa. Czy wydaje mi się, że każdy normalny człowiek, niezależnie od poglądów na sprawy damsko-męskie w innych sferach, no chyba jest wyznawcą tego poglądu. No wydawałoby mi się, że nawet prawicowcy no chyba nie zaprzeczą, że kobieta jest równa mężczyźnie i że w życiu społecznym i politycznym powinna mieć równe prawa, że powinna głosować, że jeżeli wykonuje tę samą pracę, to powinna zarabiać tyle, ile mężczyzna. A co ma do tego potem, nie wiem, randka, czy małżeństwo, czy... To w ogóle słyszę czasami takie idiotyczne argumenty, jak jesteś feministką, to sobie wnieś szafę na trzecie piętro.
Bądź lodówkę, tak jest.
Albo jak jesteś feministką, to albo tak, bądź lodówkę, albo idź sobie pracować do kopalni.
Tak częściej piszą prawicowcy. Mhm.
Nie będę nosić lodówki, bo jestem słabsza i mogę w 6 koleżanek możemy wnieść, albo mogę poprosić facetów.
Mhm. Mhm.
I tyle. Jeżeli nie chcę iść pracować do kopalni, ale mam taką możliwość. Ale gdybym chciała, to sobie mogę iść pracować do kopalni. I to jest właśnie feminizm, że nie chcę tego robić, nie mam do tego fizycznych predyspozycji, ale mogłabym. Ale mam taką możliwość, gdybym była tą jedną kobietą na ileś tam, która akurat tego chce, bo to są po prostu pewne możliwości. Przekonanie, że ludzie są sobie równi, oznacza, że jeśli tego chcą, to ciężką pracą, zdolnościami mogą po prostu dojść do tego samego, niezależnie od płci, a jak już do tego czegoś dojdą, czego pragną, to zarabiają tyle samo pieniędzy, jak wykonują jakąś pracę. I zupełnie nie rozumiem Co tutaj mają do rzeczy inne kwestie, na przykład damsko-męskie, albo kto będzie nosił lodówkę, tak? Słuchaj, ja znam takie kobiety, że uniosłyby lodówkę bez problemu, a znam facetów takich kucherka, że po prostu nie, i takich jakichś niekumatych w domu, że nie potrafią wbić gwoździa.
No właśnie.
Mam koleżankę, która potrafi zrobić remont w mieszkaniu i kolegę, który nie wie, jak się wbija gwoździa. No i co to ma do feminizmu? No ludzie po prostu powinni być tym, kim chcą, no tak uważam.
Mhm.
Bądź tym, kim chcesz i bądź równo sprawiedliwie traktowany. I nie ma to nic, proszę Państwa, do stosunków damsko-męskich. Feministka nie zjada mężczyzn, ich nie nienawidzi, no wręcz przeciwnie, nie?
A powiedziałaś w pewnym momencie, że mężczyźni raczej wszyscy powinni przyznać, że kobiety są równe, ale czy naprawdę tak myślisz, że ci prawicowcy, ci husarzy, o których mówiliśmy wcześniej, czy oni naprawdę uważają kobiety za równe?
No wiesz, jak ktoś sobie przypina skrzydła, to <laughs> nie wiem, co z nim jest nie tak. Nie, no pewnie nie uważają, ale myślę, że to jest dla prawicowych babek, bo też mnóstwo jest fajnych babek, widzę, i ładnych, i mądrych, i studiujących na tych prawicowych demonstracjach. Ja sobie myślę, że może dla nich to jest pole do popisu, może tym swoim kolegom, swoim przykładem pokażą, że są im po prostu równe, że nie są jakimiś poddanymi, tylko że mają rozum, mają mózg, mają swoją wolę, mają temperament, mają ikrę i nie muszą się słuchać żadnego faceta, bo po prostu mają swój rozum, tak? No, po co się w ogóle kłócić o to, kto ma kogo słuchać, zamiast się po prostu cieszyć swoim towarzystwem męsko-damskim, czy w prawicowym, czy w lewicowym gronie.
Mhm.
Nie wiem, po co taka jałowa dyskusja, kto powinien kogo słuchać. Mi na przykład nie zależy, żeby mężczyźni mnie słuchali, ani żeby inne kobiety mnie słuchały.
A czy uważasz, że są feministki, które idą właśnie o ten krok dalej? Nie orientuję się dokładnie, na czym polegają te generacje feminizmu, ale spotkałem się na Zachodzie z takim rodzajem, przepraszam, że tak kategoryzuję, to są ludzie, feministek, które naprawdę są antymęskie.
Mhm. Są.
Czy uważasz, że taka postawa jest okej, czy to jest po prostu odpowiedź?
Nie, ja się też kłócę z częścią polskich feministek.
Mhm.
Zresztą już chyba wystąpię z grona jakichkolwiek oficjalnych grup, bo zresztą nigdy nie pasuję do żadnego stada i tak jak nie pasowałam dawno temu do prawicowego, tak i teraz nie pasuję do końca też do tego stada.
Mhm.
Wiesz, w każdym stadzie jest tak, że są skrajności. W jedną albo w drugą stronę. Oczywiście i w Polsce, i na świecie jest grupa dziewczyn, które, zresztą ja uczestniczyłam w takim jednym spotkaniu w zamkniętym gronie z polskimi feministkami, gdzie kilka, niedużo co prawda, ale kilka z dziewczyn wprost powiedziało i doszło wtedy do ożywionej dyskusji, żeby nie rzec kłótni, po której mnie przestano zapraszać na te spotkania, bo jedna z dziewczyn powiedziała, że po prostu faceci są opresyjnymi prostakami i są odpowiedzialni za wszystkie krzywdy, które nas w życiu spotykają.
Czy to jest mowa nienawiści?
To nawet, wiesz, nie patrzyłam w tych kategoriach, ale no ewidentnie tutaj próbowano powiedzieć, że feminizm to jest wojna płci i ja właśnie wtedy powiedziałam, dlatego mnie przestano zapraszać, że ja się z tym kompletnie nie zgadzam, że po prostu jesteśmy sobie nawzajem potrzebni. No mężczyźni to połowa ludzkości, na miłość boską. No dlaczego mam się kłócić z połową ludzkości? No ja też nie uważam, znaczy nie zaprzeczam różnicom między kobietami a mężczyznami. No jesteśmy w oczywisty sposób różni i wyglądem, i hormonalnie, i budową ciała, i różnymi swoimi zachowaniami, i to, jak się nas socjalizuje, jest inne, więc zachowujemy się w związku z tym inaczej. Ja jestem zwolenniczką poglądu, że trzeba czerpać z różnic, że trzeba się cieszyć różnicami, że one sprawiają duży fun, dużą przyjemność, dają ci możliwość poznania i wiesz, jeżeli jesteśmy różni, no to we dwójkę stworzymy jakąś dodaną wartość.
Dają nowe możliwości. Mhm.
Ja dodam umiejętności, których ty nie masz, ty dodasz umiejętności, których ja nie mam i możemy jako team osiągnąć więcej niż każdy z nas pojedynczo. To jest zresztą udowodnione, bo w krajach skandynawskich zrobiono kiedyś takie badania, że jak się zbierze grupa ludzi, z których każdy jest w czymś bardzo dobry i oni stworzą team, który współpracuje, to oni razem osiągają więcej niż każdy z tych ludzi, choćby był geniuszem oddzielnie.
Dokładnie. Mhm.
No bo oddzielnie masz określony zestaw umiejętności, a razem po prostu możesz więcej, więc ja zawsze jestem za współpracą. No i tutaj wracając do tej dyskusji feministek powiedziałam to, a już tak w ogóle poza wszystkim, że tak uważam, to uważam, że w ogóle mówienie polskim kobietom, że mają nienawidzić mężczyzn, jest bez sensu, ponieważ polskie kobiety uwielbiają mężczyzn, wiążą się z mężczyznami, przyjaźnią się z mężczyznami. I w ogóle nastawianie jednej grupy przeciwko drugiej jest z góry skazane na porażkę, no bo no co, no mam teraz powiedzieć polskim kobietom, że mają walczyć z mężczyznami, bez sensu, to po prostu się nie uda, bo jesteśmy sobie nawzajem potrzebni, podobamy się sobie, lubimy siebie, no nie tędy droga, wydaje mi się, ale tak, są tego typu osoby, tylko że to też chcę powiedzieć, że to jest margines, to jest 1%, 2. Większość dziewczyn po prostu uważa i mężczyzn mi znanych, uważa, że równość jest czymś normalnym i nie ma w zasadzie, gdyby nie prawica, to bym nawet nad tym nie dyskutowała. I w ogóle to, że nad tym tyle, już teraz mnie szczęka boli, proszę Państwa, że ja muszę mówić o tym, przecież to jest normalne, no nie wiem, no wielkie halo odkrywamy, że się od siebie różnimy.
Musimy tym ludziom to naprawdę wytłumaczyć.
Czyli odkryliśmy wielkie halo, że ja, kobieta, różni się od mężczyzny i że mamy różne umiejętności i zamiast ze sobą walczyć i mówić, kto jest gorszy, kto jest lepszy, to powinniśmy współpracować i się cieszyć z tych różnic i traktować jako inspirację po prostu.
No i właśnie według mnie na tym polega problem, że są dwie wizje tej współpracy.
Tak, no rzeczywiście,
Wizja partnerska i wizja z wyraźną dominacją, czy to matriarchat, czy patriarchat.
no to jak jest dominacja, to już nie ma współpracy wtedy.
Okej, czyli doszliśmy tutaj do jasnych wniosków.
Do klubu.
Ani ścieżką profesora Dudy nie powinniśmy przygotowywać ludzi do życia w rzeczywistości, która już jest nieaktualna, czy jakichś średniowiecznych realiów patriarchatu, ani tak jak feministki nie możemy tutaj deprecjonować zupełnie mężczyzn w społeczeństwie, bo też troszeczkę niektóre, przepraszam.
Jak niektóre feministki, niewielki procent. A czy nie możemy być po prostu normalnymi ludźmi, żyć i dać żyć innym?
Mhm.
Tyle.
Na sam koniec chciałbym Ciebie zapytać jako dziennikarkę, czy nie uważasz, że media przyczyniają się do takiego stanu rzeczy, do takiego zaogniania wszelkich sporów?
No media na pewno, w tym sensie, że media lubią proste rzeczy, które się klikają i sprzedają i na pewno często zafałszowują nawet nieświadomie w ten sposób rzeczywistość, bo jak, no właśnie, ze 100% feministek wyjdzie jedna, która reprezentuje 1% i powie samiec twój wróg, no to wiesz dobrze, że to trafi na czołówkę, a ludzie, którzy wejdą na portal i w to klikną i to przeczytają, to powiedzą, oho, feministki mówią samiec twój wróg, a to będzie wypowiedź na przykład jednej dziewczyny, która reprezentuje 1% swojego środowiska. To tak jak mi kiedyś jeden mężczyzna zwrócił uwagę, taki też rozgoryczony taką nagonką, jak on to określił, na mężczyzn z powodu przemocy domowej. Powiedział mi coś takiego, że mówi, słuchaj, to jest takie niesprawiedliwe. Większość facetów to są naprawdę mili, normalni faceci, którzy opiekują się swoimi dziećmi, partnerkami, są po prostu normalnymi, przyzwoitymi ludźmi, dobrymi obywatelami, pracują, płacą podatki, żyją dobrze ze swoimi bliskimi, są po prostu dobrymi ludźmi. Tylko o takich facetach się nie kręci filmów, nie pisze się książek, nie robi się reportaży, ale jak zdarzy się jakiś psychol, który, nie wiem, zadźga swoją partnerkę, no to natychmiast o tym piszą wszystkie gazety. Jak się zdarzą 3 takie przypadki, to powstaje wrażenie, że facetom odbiło i wszyscy faceci zrobili się teraz tacy agresywni, a to jest nieprawda. Dlaczego o dobrych ludziach nie kręci się filmów i nie pisze się materiałów prasowych? No ale to nie jest wina też tylko dziennikarzy, bo dziennikarze chcą, żeby się klikało, no bo zarabiają, jak się klika, a my ludzie przecież klikamy. Czyli nie klikajmy na takie, to się w branży, przepraszam, naszej nazywa news z dupy, tak? Czyli no będę dosłowna, ale tak mówimy między sobą w branży dziennikarskiej, news z dupy, czyli news, który tak naprawdę nie jest żadnym newsem, jest jakąś brednią wyssaną z palca, jakimś marginalnym przypadkiem, a my to puszczamy i ludzie w to klikają, więc tu jest też odpowiedzialność po stronie odbiorców.
Bardzo trafnie. Mhm. Mhm.
Zawsze jest ileś tam tych newsów, no to mając tę konsumencką świadomość, że jak coś klikasz, to to będzie zarabiać, no to po prostu nie klikaj w takie newsy o silikonowych piersiach, albo o tym, że nie spałem całą noc, bo podpierałem szafę, albo wiesz, no są takie newsy, tylko klikaj w jakieś normalne rzeczy, po których widać, że to jest materiał dziennikarski z wyższej półki, no ale pewnie wołanie na puszczy, tak podejrzewam.
Mhm. Mhm. No tak.
No, oczywiście.
Chociaż może się mylę.
A czy to nie wynika troszeczkę z takiego egoizmu mediów, że każde medium praktycznie ma swoją agendę i wali tylko to, takie informacje, przepraszam za słownictwo.
Czyli bańka.
Tak, dokładnie. Podam przykład. Robert Biedroń bardzo długo nie był wrogiem PiSu. Można powiedzieć, że lekko rozbijał opozycję. Praktycznie wówczas media władzy milczały na jego temat. Nie atakowały go tak, jak atakowały opozycję. Kiedy Biedroń powiedział, że dołącza do Koalicji Obywatelskiej, a raczej, że ma taki zamiar, nagle w TVP wczoraj pojawił się news, że Robert Biedroń chce wprowadzić w Polsce seksturystykę. Chce, żeby zagraniczni mężczyźni przyjeżdżali, żeby podrywać nasze piękne, znaczy nasze, piękne Polki.
Ale to wyszedłeś poza temat baniek, a wkroczyłeś na grząski grunt propagandy, no bo my mamy teraz coś, co jest niezwykle cenne.
Mhm. Mhm. No tak. Mhm.
Ja myślę, że studenci dziennikarstwa będą się uczyć na tym, co teraz robi TVP. Ja myślę, że to, co robi TVP przez 4 lata rządów PiS, to będzie przerabiane na zajęciach z dziennikarstwa, wejdzie do anałów po prostu propagandy, bo takiej propagandy nie było od czasów PRL-u, a mam znajomych w odpowiednim wieku, którzy byli ludźmi w naszym wieku, kiedy był PRL i oni mówią, że w PRL-u też nie było takiej propagandy. Mówię już o tym oczywiście późniejszym PRL-u, nie tym takim z lat tam 50. czy 60. nawet. Więc jest ciężko. No, to, co robi TVP, już nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, jest tylko służbą jednej partii, tak? Czyli to jest takie typowe dziennikarstwo partyjne i typowe opisywanie rzeczywistości w takich kategoriach, żeby to służyło partii, nawet jeśli to nie jest prawda, nawet jeśli kłamiesz, no to nieważne, ważne, żeby podniosło to słupki procentowe jakiejś partii. Więc tutaj, słuchaj, to musiałby być zupełnie inny temat, bo to już nie jest rozmowa wtedy o bańkach, w których żyjemy, tylko to jest temat ciężkiej, siermiężnej propagandy, ale to już pewnie nie mamy czasu.
Mhm.
To będzie następna rozmowa.
To następnym razem. Bardzo dziękuję Ci, Eliza, za wspaniałą rozmowę i zapraszamy na kolejne rozmowy.
Dziękuję bardzo. Dzięki. Dziękuję Państwu.
I tradycyjnie zachęcam Państwa do udostępniania relacji, także jeżeli obejrzycie ją już po jej zakończeniu. Cześć.